Ciepło w zgorzeleckich mieszkaniach ma być produkowane z paliwa neutralnego klimatycznie. Tak chcą władze miasta. Trwają prace nad tym, aby wkrótce było to możliwe. Węgiel brunatny w mieście zaczyna być problemem.
Zmienia się polityka klimatyczna w Europie, na świecie, ale również w Polsce. Wymagania w stosunku do zakładów produkujących ciepło, szczególnie z węgla, z węgla, w tym węgla brunatnego, znacznie wzrosły i od, na, od kilku lat się zmieniają. W tej chwili, aby nasze przedsiębiorstwo energetyki cieplnej mogło funkcjonować, muszą co roku kupić takie certyfikaty C O dwa, żeby mogli emitować C O dwa, czyli dwutlenek węgla, do atmosfery. Koszt tych certyfikatów w dwa tysiące siedemnastym roku to było pięć euro za tonę. W tej chwili to jest blisko trzydzieści euro za tonę, więc firma musi ponosić koszty w wysokości miliona sześciuset tysięcy w tym roku. Do tego dla takich zakładów jak nasz nie ma finansowania zewnętrznego.
Zgorzeleckie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej czeka zatem sporo zmian i właścicielskich, i technologicznych.
Musimy zmienić technologię. Zmiana technologii to jest wydatek w okolicach szesnastu milionów złotych w górę. Zmiana technologii, czyli zmiana paliwa, z którego będziemy korzystać. Do tego kopalnia przestaje sprzedawać detalicznie węgiel brunatny. Jesteśmy chyba już jedynym odbiorcą albo jednym z nielicznych odbiorców węgla brunatnego detalicznym, co też ze sobą pociąga pewne konsekwencje, choćby terminy odbioru węgla, które też niosą ze sobą koszty, bo już nie można, że tak powiem, pojechać codziennie odebrać, tylko trzeba w jeden dzień i, i to za sobą też niesie pewne problemy. Do tego mamy kotły, które mają już ponad czterdzieści lat produkcji radzieckiej, które też już wymagają zmiany i to wszystko na siebie nakładając powoduje, że P E C musiałby zainwestować w krótkim czasie między szesnaście a dwadzieścia milionów złotych. Nawet zakładając, że uzyskalibyśmy jakiekolwiek dofinansowanie, to wkład własny kształtowałby się między trzy a pięć milionów złotych. P E C w tej chwili nie dostanie żadnego kredytu z banku, a miasto nie ma takich pieniędzy.
Miasto chce sprzedać większość udziałów w P E C-u. Jak mówi Rafał Gronicz, potrzebny jest branżowy inwestor, który zapewni rozwój firmie i zagwarantuje miejsca pracy.
Zdecydowaliśmy się poszukać inwestora strategicznego, który wejdzie do naszego P E C u i zapewni wymagane zmiany technologiczne. Mamy nadzieję, że również spore inwestycje związane z tym, aby zakład był neutralny środowiskowo. Dlaczego to jest takie ważne, żeby był neutralny środowiskowo?
Ponieważ razem z Görlitz podpisaliśmy porozumienie, w którym określamy, że chcielibyśmy, aby w dwa tysiące trzydziestym roku Zgorzelec był miastem neutralnym dla środowiska. Staramy się o dofinansowanie projektów i zmian w naszych ciepłowniach na ten cel. Więc prywatny inwestor również z tych pieniędzy będzie mógł skorzystać.
Praca nad tym, aby miasto było neutralne klimatycznie, już się rozpoczęła. Cel jest ambitny, bo jeśli uda się zgodnie z planem sprawić, aby do dwa tysiące trzydziestego roku miasto było zeroemisyjne, będzie to prawdopodobnie jedno z pierwszych miast w Polsce z takim osiągnięciem.